Prokuratura chciała dożywocia. Mężczyzna był oskarżony o zamordowanie ze szczególnym okrucieństwem swojej 82-letniej babci. Z ustaleń prokuratury wynika, że kobieta się broniła, dlatego miała rany na dłoniach. Rodzinny dramat rozegrał się we wrześniu 2019 roku. Hubert G., który już wcześniej bywał brutalny i był też skazywany za znęcanie się nad rodziną, już na kilka dni przed zbrodnią był wyjątkowo agresywny. Jego zachowanie potęgowały środki odurzające, od których był uzależniony, przypomniał w uzasadnieniu wyroku sąd. Zanim zamordował babcię, odgrażał się ojcu, a nad matką znęcał się fizycznie, dlatego rodzice opuścili mieszkanie. Wczesnym rankiem 27 września 2019 roku kobieta jeszcze rozmawiała przez telefon z córką. Według ustaleń śledczych 82-latka zmarła między 8 a 9 rano od ciosów zadanych pałką.
Z tą zmianą, że eliminuje z opisu czynu to, że oskarżony działał ze szczególnym okrucieństwem, to jest zbrodni z artykułu 148 paragraf 1 kodeksu karnego i za to na podstawie tego przepisu wymierza mu karę 25 lat pozbawienia wolności.
Uderzeń było kilkanaście, jednak według sądu nie było to morderstwo ze szczególnym okrucieństwem, bo mężczyzna bił, żeby zabić, a nie by zadać ból.
Szczególne okrucieństwo to zachowanie zmierzające do dodatkowego udręcznienia ofiary, wykraczającego poza cel sprawcy, jakim jest pozbawienie ofiary życia.
Wyrok jest nieprawomocny. Kaliszanin o przedterminowe zwolnienie z więzienia będzie mógł zgodnie z wyrokiem Sądu Okręgowego w Kaliszu ubiegać się po 20 latach. Będzie miał wtedy 44 lata. Hubert G. od początku nie przyznaje się do winy. Uważa, że nie on zabił babcię, dlatego obrona już teraz zapowiedziała apelację od wyroku.
Wątpliwości te biorą się przede wszystkim z usytuowania ciała na korytarzu w tym mieszkaniu, jak i również śladów dobijania się do drzwi. Bo można by wysnuć taką tezę, że jeśli oskarżony był w domu w czasie zabójstwa, mówię tu już o pewnych detalach, to nie mógł tego zrobić, nie mógł tą pałką pobić. Natomiast wszystko wskazuje na to, że to osoba z zewnątrz, tą osobą z zewnątrz mógł być oczywiście również i oskarżony, dokonała tego pobicia ze skutkiem śmiertelnym. Mówię, kwestia ułożenia ciała, no po prostu pokrzywdzona była skierowana nogami do drzwi. No, to możecie sobie Państwo wyobrazić, jak to wyglądało. No, zawsze jest tak, że upada się do tyłu, a nie do przodu, jak ktoś bije z przodu, prawda?
Jeszcze nie wiadomo, czy prokuratura również będzie się odwoływać. Oskarżenie chciało dla 24-latka dożywocia.